Witam Was. Śniegi puściły. Spod śniegu wyciągnąłem dzisiaj samochód SL450 ze Stanów. Właśnie go wprowadziłem do siebie tutaj do garażu. Przyjechał do mnie na konwersję. Jest to auto ze Stanów. Co będziemy w nim robić? Będziemy w nim robić, to mam na kartce zapisane. Tak, uszkodzony był radar z przodu, Distronic jest nowy. Trzeba wgrać polski język, polską nawigację, dorobić światło przeciwmgielne, ponieważ podobno lampy są już zmienione na europejskie, ale trzeba położyć instalację, przekodować tak jak należy. Wyłączyć start-stop, dołożyć Android Auto i CarPlaya, wgrać AMG menu i sprawdzić przednie lampy, symetryczność przednich lamp, czy świecą jak należy w Europie, czy nie. Jest tu system NTG5. Jest tu system NTG5. Tarczki sobie ktoś już przełożył w liczniku. Polskiego języka nie ma. Jeszcze zostanie mi przełożenie tutaj tych tarcz z Fahrenheitów na Celsjusze. Co dalej? Co dalej zobaczymy. W trakcie roboty wyjdzie. Nie wiem co z radarami. Podobno założone są po numerach. Jeszcze samochodu nie skanowałem, nie sprawdzałem, co się wyświetla. Dopiero co wjechał, jak widać, cały mokry, wygrzebany spod śniegu. Ktoś przy składaniu licznika najprawdopodobniej za mocno docisnął wskazówkę. Takie moje przypuszczenie. Jak widzicie, licznik żyje, wskazówka żyje swoim życiem. Jest tutaj włączona ta animacja, w sensie po zapłonie wskazówki wędrują do końca i wracają. Któregoś razu nie wróciła i tak została. Trzeba będzie też rozebrać licznik i go poprawić. Licznik naprawiłem. Jak widać, radary też są naprawione, wszystkie systemy działają. Asystent toru jazdy, utrzymania pasa. W liczniku też właśnie już prędkość pokazuje. Aha, nie widać teraz tego. Chwila. Prędkość na wyświetlaczu zgrywa się z prędkością na wskazówce. Jednak przypuszczenia moje były dobre. Przy wymianie tarcz ktoś za mocno wcisnął wskazówkę. Ta wskazówka się blokowała przez cały czas. Co dalej? Menu od AMG, jak widać, działa na wszystkich poziomach.
Powiem szczerze, że ciężko mi tutaj cokolwiek przełączyć, bo strasznie ciemno i zwierzyny dużo. Dobra, co tutaj dalej? Radio, radio, radio.
Kadrze bez trenera. Dwie dwójki i 7 trójek.
Radio gra, jak widać. Później nakręcę Wam resztę światła. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, ale już też przystosowałem do ruchu prawostronnego europejskiego. Możemy przełączyć sobie światła na ruch lewostronny. Obniżą się po prawej stronie te. W tej chwili jest ustawiony ruch lewostronny. Przełączamy na ruch prawostronny. Załamanie światła jest widoczne. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze dokładnie, ale działa wszystko i LS-y działają jak należy. Witam ponownie w SL-u 231. Radio już zostało spolszczone. Jest wszystko po polsku. Zaraz wrzucimy. Jak widać, jest już język polski. Licznik także został spolszczony, z radarami sobie poradziłem. Radary są porobione, te odległościowe, z przodu wszystkie systemy działają. Przeciwmgielne światła. Tutaj mam rozebranego całego sama. Musiałem rozebrać tutaj z tyłu to wszystko, żeby wpiąć się do sama i wyprowadzić instalację, która będzie szła do tylnych lamp, znaczy do tylnych lamp przeciwmgielnych. To zaraz będę składał. W międzyczasie też zapuścimy mu aktualizację mapy. Pojawiło się. Zaraz mu klikniemy. Wpiszemy kod. Także wpisany już jest kod do nowej mapy. Uruchamiamy. Mapa się będzie aktualizowała. A ja sobie powoli zaczynam składać tutaj ten tył. Bo tak jak mówię, kable już mam wyprowadzone praktycznie, końcóweczka.
Kable sama do przeciwmgielnego mam już pociągnięte. Światła są chyba włączone. Zaraz będziemy się tutaj bawili, czy to zadziała. Pstryk, pstryk, pstryk. Czyli przeciwmgielne będą działały. Lampa zaraz wraca na swoje miejsce. Nie miałem nic innego z LEDami, żeby się podpiąć i sprawdzić instalację, ale za chwilę zamontuję lampę z powrotem.